A więc cześć, siemano, jestem MysterNEO, witam was w kolejnym odcinku. Znaczy, to jest początek maratonu, więc przepraszam za pomyłkę. Zapraszam was po pierwsze na mojego Discorda i lećmy od razu robić serwer. Poprzedni odcinek został usunięty, więc dobra, tutaj nie wiem, sobie coś wpiszemy, nie wiem, odcinek, żeby było. Tutaj nie chcę wam w sumie pokazywać, co mam, nie wiem czy ten, ale po prostu jak klikniecie, to możecie zmienić sobie ikonki. Dobra, usuńmy na początku wszystkie, tak jest łatwiej dla każdego. I dobra. I tworzymy kategorię. Tutaj informacje, informacje i robimy tutaj kanały głosowe. Ale 1, 2, 3, 4. A dobra, stworzył mi się taki. Robimy tutaj 3. Go sobie damy trochę wyżej, żeby się nie pomylić. I dobra. Teraz wchodzimy na stronę, którą będziecie mieli w opisie. Start It. Logujecie się do panelu, prawy górny róg. Wchodzicie na ten serwer, który macie do zrobienia. A ja muszę odświeżyć. Odcinek, dodaj. I dodajecie bota. I kontynuuj, autoryzuj. No i bot powinien być dodany. No i tak jak widzicie, nie wiem, stworzę jakąś kategorię, informacje, żeby wam pokazać, że jest. Tutaj byle co wpiszemy i Start It został dodany na serwer. Więc my, żeby było bardzo ładny serwer, klikamy tutaj. Klikamy tutaj i mamy tutaj bardzo fajne rzeczy, czyli tak. Ja wejdę na swojego Discorda i tak jak widzicie, jest Start It dodany i ja wejdę na swojego Discorda, sprawdzę, co ja mam tutaj. Mam osoby. Dobra, no to wchodzimy na odcinek. Wchodzimy tutaj na Start Ita i szukamy tutaj godzina, tutaj jest data i tutaj są członkowie.
Ale tutaj są z botami, więc tego nie bierzemy. My chcemy wziąć z ilością członków osoby. O! Bez botów tutaj jest. Kanał z osobami, osoby równa się członkowie minus boty, czyli bez botów. I dobra. Weźmy tutaj jakąś fajną emotkę, tak jakby z mojego serwera. Dajmy taką emotkę, weźmy. Takie coś i wchodzimy tutaj na emoji fyk. I tutaj polecam wam to, bo to jest bardzo fajna strona do robienia sobie tak jakby takich fajnego serwera. Po prostu to są emotki, które możecie wykorzystać. I dobra, my jako osoby to weźmy coś takiego. Tutaj osoby, tu i musi być takie coś, bo bez tego wam, to jest, że w tym miejscu będą wam się pokazywać osoby. Dobra. Kanały z online. A no właśnie, musicie najpierw jeszcze wybrać, przepraszam. Wybieracie tutaj. Teraz kanał z online. Wybieramy tutaj. Kopiujemy sobie tutaj to. Online. Wchodzimy tutaj na emotki i weźmy na przykład taką. No, biorę akurat randomowe, żeby wam pokazać. Oczywiście wy możecie zrobić lepiej. Weźmy teraz rekord online. Rekord online. Kopiujemy tutaj, tutaj. I weźmy to. I musimy wziąć jeszcze, no oczywiście zapisujemy to. Najnowszym użytkownikiem to nie. O, bany. Ja sobie na przykład korzystam z takiej kategorii jak bany. Ja praktycznie tylko te trzy używam. Nie używam wszystkich. I wchodzimy tutaj. Szukamy sobie. Weźmy to, bo to jest bardzo ładne. Bany. Tutaj tak i tak. I zapisujemy to. Wchodzimy teraz na Discorda. Tutaj klikamy. Klikamy tutaj S S S S S S O D S W I E.
Nie, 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 nie. A dobra. Dobrze napisałem. Myślałem, że źle. I tak jak widzicie, mamy informację. I teraz sobie robimy tak. Edytuj kanał. Tutaj to. To, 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 to. Dobra, tutaj w sumie zapisujemy już. Idziemy sobie na tutaj, tutaj. I szukamy jakiejś fajnej emotki. Jakiejś bardzo fajnej. Dobra, weźmy jakąś randomową. Weźmy sobie takie coś, żeby było na tego. Teraz wchodzimy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. No, ja akurat tej emotki nie mogę zobaczyć, bo nie mam takiej czcionki czy coś w tym stylu. I dobra. Tutaj polecam w informację zrobić regulamin, ale my zajmiemy się tak jakby takim serwerem problem. Czyli pokażę wam co i jak, czyli na przykładach. Więc dobra, zróbmy regulamin. Regulamin. Zróbmy jeszcze ogłoszenia. I zróbmy jeszcze głosowania. Głosowania. I dobra, teraz wchodzimy tutaj, tutaj, tutaj to kopiujemy. Tutaj, tutaj. I dobra, i teraz wchodzimy na tą stronę na Chromie i szukamy sobie jakiejś fajnej emotki. Weźmy serduszko. Idziemy na regulamin. Klikamy tutaj, tutaj, tutaj. No i mamy fajny regulamin już. Osoby, które będą wchodzić na serwer, pomyślą sobie: wow, ale ten serwer jest mega. A tu takie coś, że to MysterNEO zrobił. Więc wchodzimy tutaj, kopiujemy sobie jakąś emoteczkę, a sobie tą weźmiemy, kopiuj. Wchodzimy w Discorda, wchodzimy tutaj. O kurde, wszystkie mi się skopiowały. Dobra, to weźmy to. I głosowania. Jak mi się już wszystkie skopiowały, to weźmy sobie to.
No i mamy fajny regulamin zrobiony, jak i oraz ogłoszenia i głosowania. No i zajmijmy się teraz kanałem dla tak jakby ludzi. Czyli weźmy, co by wziąć, jakby to się mogło, pogadanki, pogadanki. No i na pogadanki czat oczywiście, komendy, no i oraz gadamy. No i dobra, kopiujemy tutaj stąd, tyk, tyk, tyk. Odcinek oczywiście może się wydawać nudny dla niektórych osób, ale za to jest strasznie pomocny, bo takie odcinki macie od razu pokazane, jak to zrobić i to naprawdę nie jest skomplikowane na tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodoba, bardzo zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału po więcej, bo robimy maraton, będzie 5 odcinków z tej serii. No i mam nadzieję, że ogólnie wam się spodoba tego typu odcinki. Więc szukamy tutaj emotki na... Weźmy to. Albo nie, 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 nie. Weźmy to. Wchodzimy teraz w Discorda. Idziemy tutaj. A, nie pokazuje mi tej emotki, szkoda. Weźmy sobie taką emotkę. Wchodzimy teraz tutaj, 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 tutaj. I teraz, o kurde, nie zrobiło mi się. Musimy skopiować tutaj to i wlepić to tutaj. Coś mi się zbugowało i trochę mi się to nie spodobało, więc wracamy jeszcze raz na tą stronę. I weźmy sobie jakieś dwie randomowe, żeby były po prostu, czyli to i to. Wchodzimy teraz na Discorda. Klikamy tutaj, tutaj, zapisujemy, wchodzimy jeszcze raz, ostatni raz wchodzimy i klikamy w, nie wiem, to i wchodzimy na Discorda.
Dobra, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam pomógł. Zostańcie ze mną na dłużej, bo robimy maraton tych odcinków z Discorda. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i że wasze serwery będą się rozwijać. W następnym odcinku spróbuję wam pokazać, jak zrobić rolę. Ogólnie mam to zaplanowane i w sumie zobaczycie, co będzie w następnym odcinku. Więc ja dziękuję i przepraszam za taki długi odcinek, ale za to jest dobry poradnik, więc cześć, trzymajcie się, bye. Oczywiście zachęcam was do zostawienia łapki w górę, bo bez tego się nie obejdzie. Więc możecie dać jakiś fajny komentarz, bo dla mnie to jest bardzo pomocne i przy okazji, jak dobijemy 2000 subskrypcji, będę mógł wam zrobić jakiś fajny specjal. Więc cześć, trzymajcie się, bye.